Siemano, witajcie, jestem Kolxi i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, po raz pierwszy wykorzystamy o te rzeczy, które mam przy sobie w ekwipunku, a możecie je teraz właśnie zobaczyć. Więc no co, ja myślę, żeby już nie przedłużając, zacząć sobie od postawienia stołu alchemicznego. Ja myślę, żeby go postawić gdzieś, nie wiem, może tu? Tak po prostu, nie wiem. Albo dobra, nie. Ja wymyślę jakieś fajne miejsce, żeby się wpasował, no, dookoła i widzimy się za chwilę. Okej. Przestawiłem ten schodek, bo on stał ogólnie tak, że no, ale teraz myślę, że to będzie dobre miejsce, więc włożymy sobie paliwo, 3 buteleczki i wrzucimy sobie, moment. Potrzebuję sfermentowanego oka pająka. Brodawki w sumie nie potrzebuję, to nie wiem, po co ją wziąłem. Także idę ją odnieść i wrócę tu za sekundę. Dobra, właśnie był dźwięk wyważenia się potki, więc jak widzimy, mamy weaknessa na 1,5 minuty. Muszę teraz go wziąć, żeby był rzucany, bo ogólnie o tutaj mamy zombie villagera i właśnie go chciałem sobie uleczyć. Także wracamy sobie do domku. Halo, czy ja mogę to kliknąć? Mogę. Dobra, i mamy teraz rzucanego weaknessa na 1,5 minuty. Wow. Local Bravery. Więc fajne, nie, mam osiągnięcie. Dobra. Właśnie, dobra, idziemy sobie, bo tutaj mamy właśnie tego oto villagera. To muszę rzucić mu potkę i dać. O. A ogólnie jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego ma akurat takiego name taga, to tak po prostu mu dałem, bo żeby nie zdespawnował się, więc on nic nie symbolizuje. Halo, mogę wyjść? Mogę. Ogólnie to też jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego mam żelazny set i tylko diamentowy kilof. To mam takie rzeczy właśnie tylko dlatego, że... O dobra, tu jest wolne miejsce, ale mam takie rzeczy tylko dlatego, przez to, że zwiedzając sobie Nether wpadłem do tunelów fortezy, w którym było z 10 witherowych szkieletów i nawet mój Protection 4 nie mógł nic im zrobić, więc właśnie sobie skraftowałem diamentowy kilof i niestety tutaj mamy tylko fortunkę 2, więc będzie trzeba jakoś, no po prostu na pierwszy level zaknąć, żeby zresetować enchanty.
Więc ja poczekam, aż tutaj się villager uzdrowi i widzimy się za chwilę. Dobra. Mamy nowy dzień, więc sprawdzamy, czy już nasz villagerek się uzdrowił. Niestety jeszcze nie. Więc no, dostanę na pewno osiągnięcie za to, że się uleczył. Więc w tym wypadku, momencik, dobra. W tym wypadku pójdziemy sobie rozmnożyć więcej zwierzątek. Wezmę sobie tak, bo na pewno jakieś itemy się zakorkowały i nie będą chciały się ten. W ogóle czy zwierzęta chcą się rozmnażać, więc okej. Lecimy sobie tutaj, sobie tylko trochę grę przyciszyłem, bo tutaj ogólnie jest strasznie głośno. Szybko potrzebuję levela dużo, żeby odrobić to, co straciłem. Na pewno na live'ikach, które będą niedługo, będzie właśnie jakiś ten. A ogólnie ja tak szybciutko przypomnę o tym, że istnieje opcja subskrypcji tego kanału, więc bardzo bym prosił, żebyście zostawili subskrypcję i łapeczkę, bo lecimy po dużo. Nie wiem na razie po ile, ale po dużo na pewno. Także jakbyś zostawił subskrypcję i łapeczkę w górę, to mnie by to na pewno bardzo pomogło. Dobra, lecimy dalej. O, tu mamy zapełniony cały ten, to sobie weźmiemy i przepalimy, bo na pewno więcej jedzonka nam się przyda. I teraz tak. Nadal jest zombiaczkiem. Jak się wyzdrowi, to w prawym górnym rogu będzie komunikat o tym, że się wyzdrowił. O, tu jest wiedźma. O, akurat właśnie wyleczył się nasz villager, więc lecimy sobie do niego. Wiedźma naprawdę dropnęła dwa patyki. Patyki miałem w tej skrzynce. Albo i nawet w sumie nie. Ale mamy villagera małego. Ja, szczerze mówiąc, to bym zrobił to w taki sposób, żeby w sumie Zastanawiam się. Dobra, to ja to sobie jakoś wyliczę i myślę, żeby tutaj można było zrobić w sumie taki tunel sobie z villagerami, ale nie wiem. Może zrobię to gdzieś indziej. Zastanowię się i wrócę do was za chwilę, kiedy już właśnie będę wiedzieć co i jak. Także do usłyszenia za chwilę. A ogólnie jeszcze tak bardzo mnie zastanawia ta papuga, która nurkuje w śniegu. Jakby okej. Zdecydowałem się jednak właśnie na to miejsce, gdyż myślę po prostu, że będzie ono najbardziej komfortowe i wygodne. Wykopałem ogólnie też sobie węgiel, który tam był i szybko tutaj po patyczki, które tu zostawiłem, lecimy. Zrobię sobie pochodnie, po to, żeby tam się mobki żadne nie respiły, ani nic takiego. To myślę, żeby dać tutaj pochodnie, tutaj pochodnie i tutaj pochodnie. Można dać też tutaj pochodnie. No niestety pochodnie będą zastawiać trochę przejścia, ale no większej komory by się zrobić tutaj nie dało. Dlatego lecimy tutaj, tą tabliczkę to w ogóle możemy zniszczyć, bo ona była jeszcze dla tego zombie villagera. Także zniszczę sobie to. Okej, postawię sobie tutaj. Na pewno też schodki też sobie te zniszczę. Też te schodki. Dobra. Chodź villager. Chodź Zdzisiu. Dobra. Postawimy tu łódkę. I on musi stąd wyjść. Ale na pewno naprawię ten domek, który musiałem zniszczyć na rzecz właśnie tego, żeby tutaj mógł on być. Ale czy ty możesz? Chodź. Idziemy. O. Akurat wyszedłeś. To ja tobą odpłynę. Naprawię tutaj ten schodek, który zniszczyłem. Okej. Domek zamknę. I teraz jakby to zrobić, żeby go tam wtransportować? Na pewno sobie muszę rozwalić o to i to tutaj. Tą ścieżkę potem naprawię. Tylko muszę ją na razie zniszczyć, żeby w ogóle on mógł tam wejść. Więc okej. Ale nie, Zdzisiu! Ech. Ej, dobra, to ja wiem, jak to zrobimy. Zrobimy to w taki sposób.
I teraz tutaj mu postawimy akurat idealnie wsiadł. Tylko jak my z nim wjedziemy, skoro tutaj są te... A właśnie, nie chcę marnować za bardzo tego paliwa z tego stołu alchemicznego. To ja skraftuję sobie kolejny. I właśnie, no. Ja skraftuję sobie kolejny. Tylko gdzie ja miałem pałki? Pałki miałem tu chyba. Nie, moment, tu miałem pałki. Nie wiem. O, dobra, tu. No to ja sobie skraftuję kolejne i widzimy się za chwilę. Dobra, ja już mam statyw i właśnie chciałem, żeby to był alchemik. Dobra, to skop mi to, skop mi to, skop mi to, skop mi to, skop mi to. Okej, teraz postaw tak, tak. Ała, okej. Więc teraz możemy zniszczyć mu tą łódkę, okej. To było tak, tak, dobra. I wybierz sobie jakiś boks, który chcesz. Chcesz ten? Dobra. Ale co? Ej, dobra, to ja muszę też dirta wziąć. Wybierz sobie któryś właśnie. O, dobra. Teraz nie wyjdziesz. Więc mi się to bardzo w sumie podoba, że nie wyjdziesz, bo nie lubię, kiedy wychodzisz. To ja teraz muszę tylko poczekać, aż on urośnie, co zajmie do około chyba właśnie 15 minut. Właśnie muszę jeszcze naprawić tą ścieżkę. Więc ja sobie tutaj porobię różne rzeczy, pozbieram trochę levela właśnie, żeby odrobić sobie na przykład fortunkę na kilofie, żeby móc pójść kopać diaksy, więc no, ja sobie jeszcze chwilę poczekam i jak urośnie, to zaczniemy z nim handel. Dobra, ja sobie chwilę poczekałem. Przy okazji sobie też połowiłem tą wędką. Lag. Ogólnie to teraz dopiero się zorientowałem, że cięcie się nie wyłączyło, więc ja ogólnie kupiłem sobie trochę redstone'a i właśnie mówiłem, że żeby kupić złoto, W sensie, żeby sprzedać złoto za emeraldy, żeby go wyekspić. Jednocześnie też mówiłem, że czekając na to, aż on urośnie, połowiłem sobie trochę tą wędką i wyłowiłem między innymi siodło czy muszlę łodzika, także ja robię kolejne cięcie, mam nadzieję, że tym razem ono się nie zawiesi. Wezmę trochę złota, jakichś takich rzeczy, które można mu sprzedać i widzimy się za chwilę. Dobra, ja poszedłem po złoto, miałem je w skrzyneczce, więc teraz kupię sobie trochę. Okej. No, jaki będzie kolejny deal z tobą? Mamy łapkę królika i glowstone'a. Glowstone'a sobie kupię dwie sztuki, bo one mi też się potem przydadzą. O, właśnie będę mógł sobie takie lampy kupić. Mamy jedna skorupa żółwia za emeralda. Ze skorupą żółwia będzie ciężko, ale za to 12 perełek za prawie nic jest bardzo przystępnym dealem. Mamy jeszcze netherworty za emeraldy. Netherwortów nie mamy za dużo. I mamy też Bottle of Experience, to też to sobie kupię. I już jesteś masterem, więc mamy butelki na expa, za jednego emeralda jeszcze perełki, więc ten villager mi się bardzo podoba. To będzie mój jeden z ulubionych na pewno. Gdyż po prostu właśnie. Więc teraz tak. Co ja miałem dalej zrobić, bo villagerów już ogarnęliśmy sobie pierwszych na serwerze, także myślę w sumie, że no, na live'iku będziemy ogarniać sobie ich więcej, także ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, no i na razie, papatki, pa! Jeszcze zostawcie subskrypcję i łapeczkę w górę, bo mi to naprawdę bardzo pomaga, dziękuję, pa!